Dzień dobry. Cześć i czołem, dzień doberek. O, poprawię sobie tylko rękaw. Lilo już sobie biega. Szczeka na wszystko dookoła. Pokaż się, Lilo. Dzień dobry. Więc nasza towarzyszka na czterech łapkach, możecie usłyszeć. Jest trochę przymrozek, więc fajny dźwięk wydaje Lilo, jak biega po lesie. E, dzisiejszy materiał może być troszkę dłuższy, bo jest to bardzo ważny dla mnie temat. I jest to temat, który chodzi ze mną od kilku dni, ale wskakiwały jakieś takie inne tematy, takie trochę z partyzanta, bardzo fajne. I, więc, więc ten temat odchodził na bok, no ale dzisiaj postanowiłem go, postanowiłem go, Lilo, postanowiłem go e, poruszyć. A dokładnie chodzi o eventy. Rok się już kończy. I teraz był jeden event, który zamykał mi rok cały. Kalendarzowy. Były to planszówki na P G E Narodowym. Nawet jak pracowałem w, w Rebelu, to też właśnie najpierw były targi Gra i Zabawa, potem były planszówki na P G E Narodowym, w międzyczasie jeszcze gdzieś Essen. Listopad był, październik był zawalony Essen. Essen, targi książki w Krakowie, targi Gra i Zabawa w Gdańsku, planszówki na P G E Narodowym, Falcon i coś tam jeszcze. Więc, no ale planszówkami zamykaliśmy. Planszówki zawsze były tak jeden tydzień po targach Gra i Zabawa. Jeden dzień, sobota, ale totalna masakra. Sprzedażowo i w ogóle super. Jeden z lepszych targów czy spotkań. No i w zeszłym roku miałem przyjemność być głównym organizatorem tej imprezy. Pochwalę się, uwaga, bo zabrałem, żeby nie było, że się nie przygotowałem. Zobaczcie, wiecie, jak byłem dumny z tego. Wy to pewnie widzicie lustrzanie. Niestety, nie, odbij, nie, nie zobaczycie tego. Ale wiecie, główny koordynator. Tu jest mapka, właśnie. E, pracując w wydawnictwie Rebel, zawsze wspierałem różne konwenty. E, ponad stan, jaki musiałem, wiecie. Jak e, chcieli sto gier, wysłałem im sto pięćdziesiąt. Jakaś darmowa reklama, tu jakieś stoisko. Nigdy się tak jakoś super mocno nie targowałem. Nie mówię, że się w ogóle nie targowałem. Ale gdzieś tutaj, wiecie, jakieś działania wspólne, żeby impreza się rozrosła, żeby za rok była większa, żeby za rok było więcej ludzi, żebyśmy za rok też mieli po co przyjeżdżać. Takie było moje takie, mój cel. Oprócz tego, żeby promować to wydawnictwo, żeby wspierać firmę, żeby wspierać też właśnie e, organizatorów, bo przy, za czasów, kiedy ja zacząłem jeździć na konwenty, czyli te dziesięć jedenaście lat temu, to większość konwentów potem przerodziło się w festiwale, ale na początku konwenty były robione fani dla fanów.
No i pojawił się taki twór jak planszówki na P G E Narodowym, robiony przez Stowarzyszenie Rozwiń się z Małgośką Zambrowską, z Jerzym Zambrowskim, tym cała ekipa, bardzo fajna. Robili event na Stadionie Narodowym, na P G E Narodowym. Mam trochę skrzywienie z tym P G E Narodowym, bo miałem w umowie, którą podpisywałem osobiście na czterdzieści stron umowa, z czego dwadzieścia to były równe obostrzenia i musiałem pilnować, że nie jest to stadion piłkarski, jest to P G E Narodowy. Tak się nazywa oficjalnie i we wszystkich materiałach musiałem pisać P G E. Więc walczyłem z tym, że planszówki na P G E Narodowym, a nie planszówki na Narodowym. O, jak ja z tym walczyłem, bo ja bym miał karę. I, i tak jak wam wspomniałem, ja zawsze wspierałem te różne eventy. Też pamiętam, na, na wszystkich planszówkach byłem, na P G E Narodowym. Zawsze tam Małgośkę wspierałem, wysyłałem jej Games Room. Ona mi nie dawała z tego jakichś rabatów czy coś, po prostu ją gdzieś tam wspieraliśmy, lubimy się z Małgośką do teraz. Pozdrawiam cię serdecznie, jeżeli oglądasz. Pewnie nie, bo jesteś zapracowaną kobietą. No i w pewnym momencie, wiecie, pamiętam jak woziłem palety, chociaż nie musiałem, zawsze gdzieś ostatni wychodziłem. Czasami się zdarzało, że nawet zamykałem <laughs> imprezę, bo Małgośka już też jakaś tam taksówka przyjechała, więc już pojechała, a ja gdzieś tam jeszcze dwie palety trzeba było gdzieś poustawiać, bo coś się zdarzyło. A wiecie, mogłem to mieć w nosie i iść do domu. No ale nigdy taki nie byłem, zawsze tam lubiłem ludziom pomagać. No i tak się zdarzyło, że w dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym zaczęła planszówki organizować Awangarda. Tam potem w pewnym momencie organizowała je Kaja z Ignacym, serdecznie was pozdrawiam. No i mieliśmy pomysł, żeby... I zostałem w ogóle zaproszony do współpracy, żeby to zacząć im ogarniać, bo brakowało trochę takiej osoby, która robi to na etat i ma do tego czas, a nie, że robi to po, po, po pracy swojej normalnej. Więc gdzieś w czerwcu, nie no, w lutym dostałem, gdzieś zaczęliśmy rozmawiać w zeszłym roku o tym, żebym został głównym organizatorem. Nie wyobrażałem sobie wejść w ten projekt bez Mirka, czy bez Ksarika, który jest moim serdecznym przyjacielem, pozdrawiam cię też serdecznie. No i stworzyliśmy, Kaja w Kaja zrezygnowała, no bo gdzieś tam praca, studia, dwa chyba nawet, dwa kierunki studiowała, wiecie, praca, czy dwie, <laughs> nawet chyba dwie prace, ale jest w ogóle kobieta złoto, <laughs> naprawdę. W takim wieku, gdybym był tak ogarnięty, to w ogóle ja w wieku to nie wiem co, chyba imprezowałem i wiecie, papieroski, piwerko. I, a nie organizowałem wielki festiwal planszówkowy. No ale wracając do tematu, e, Yy, zaczęliśmy działać sobie przy tym projekcie. Wiecie, to duże ryzyko, bo impreza jest non-profit, my na tym nie zarabiamy, to nie jest impreza komercyjna. Ja podpisywałem jako moja działalność, jednoosobowa działalność gospodarcza, która, nie wiem, czy wiecie, że takie jednostki są prawnie, jakby ja odpowiadam całym swoim majątkiem, całą swoją osobą. Prowadzę taką działalność. No i podpis-, podpisywałem umowę na stadion, który kosztował no grube sto tysięcy złotych, więc wyobraźcie sobie mój stres i czy to robić, czy nie. No ale okazało się, że wyszło naprawdę fajnie. Eee, no nie, nie, nie dalibyśmy rady tego zrobić, nie dałbym rady tego zrobić bez tych wszystkich fajnych ludzi, którzy tam mi pomagali. Naprawdę przeogromna ilość ludzi. Łukasz Makuch, który ogarniał genialną strefę prototypów, gdzie nie dało się nawet palca wcisnąć. E, cała ekipa ode mnie z Igizu, która robiła salę warsztatową. Michał Bańka, który wpadł i pogadał o er pe gach jako narzędziach, narzędziu edukacyjnym. Bo zdradzę wam taki sekret, że planszówki na P G Narodowym mają takie, taką, taki cel i to mi się bardzo zawsze podobało w tym, tej imprezie. Cel edukacyjny i cel e, e, taki, by każdy mógł poznać te gry planszowe. Że okej, można przyjść jako gamer i pograć w jakieś trudne gry, ale też jest sala właśnie dla maluchów, jest sala dla seniorów, była dużą, z dużym nastawieniem na N G O sy, ten, ten projekt e, działaczy na fundacje i stowarzyszenia. Myśmy tam zapraszali różne fundacje, stowarzyszenia, żeby też przyszli się promować z różnymi swoimi projektami. No i wszystko jest za darmo. Cała impreza jest za darmo. No wiadomo, jak ktoś chce kupić grę, no to musi kupić grę u wydawcy, ale cała impreza jest za darmo, nie ma atrakcji płatnych. Myśmy też jako I G I zrobili salę wykładową właśnie o, o ogólnie używaniu gier w edukacji, więc też dużo, dużo, e, du-, duże nastawienie mieliśmy na, na szkoły, biblioteki i też wszystko za darmo, więc Paulina Milewska, która jest takim, e, takim super celebrytą, jeżeli chodzi o biblioteki, też przyszła i zrobiła nam wykłady. E, więc no było fajnie. Oczywiście zapiernicz totalny, ale wiecie, czego się nauczyłem? Jednej rzeczy się fajnej nauczyłem. Już mi ręka zmar-, zmarzła, że w trakcie imprezy poszedłem na obiad. Mówię, Kselik, wszystko działa. E, Ignacy zostaje na, na, na straży, my idziemy, <laughs> no poszliśmy na francuską do, na kebaba, żeby coś zjeść. Bo wiecie, jednak cały dzień, żeby człowiek o, o bułkach szedł, no to ciężko. Impreza stała naprawdę na przeogromnej liczbie ludzi, wolontariuszy, bo właśnie Stowarzyszenie Rozwiń się załatwiło ogromną ilość wolontariuszy. Znaczy, tego nie widać z zewnątrz, bo co to jest, tak zorganizować jakiś, wynająć salę, zorganizować, a to jednak jest kupa roboty.
No i przede wszystkim wydawni-, wydawnictwa i firmy, które się pojawiły u nas na imprezie też. Też kawał dobrej roboty i tego, że chcieli nas gdzieś tam wesprzeć i wiecie, zawsze uważam, że to jest synergia taka, wiecie, my im dajemy miejsce, oni mogą się promować, sprzedawać super, oni nam dają za to pieniądze, czy też jakieś wsparcie. Możemy sobie wspólnie stworzyć coś fajnego. My bez nich byśmy nie mogli żyć, oni bez nas też nie, w takim stopniu oczywiście, nie? To jest reklama, to jest fajne. Wydaje mi się, że chyba nie ma imprezy w stricte planszówkowej, która miałaby większą ilość wystawców w Polsce. Stricte wystawców. No bo będąc na targach Gra i Zabawa, nie widziałem naprawdę chyba tam, nie wiem, z dziesięciu czy piętnastu firm, które się u nas wystawiały, nie widziałem tego na targach Gra i Zabawa. Nawet Eurobiznes, firma z Eurobiznesem, tym zielonym takim, przyjechała do nas i miała grę o Magdzie Gessler. Im się coś świetnie sprzedawało, super w ogóle, świetny patent. Aż robiły się kolejki do nich i, i trochę inni wydawnic-, wydawcy marudzili, że nie da się przejść. Bo ludzie stoją w, nie wiem, w dwudziesto-trzydziestometrowej kolejce. Pamiętam takie uczucie, o którym też chciałem wam powiedzieć. Jak dzień wcześniej myśmy to wszystko ustawiali, to kiedy podpisałem umowę, w sensie podpisałem dokument odbioru lokalu, to nie pamiętam, z którą dziewczyną rozmawiałem, chyba z Kasią, mi to z stadionu. Ja się podpisałem, ona mówi, dobra, to to jest teraz twoje. Możesz robić co chcesz. Możesz tu spać, możesz tu tańczyć. Odebrałeś, doku-, podpisałeś dokument, że przejmujesz kontrolę nad tym terenem i jest twój. Mogę tu spać, mogę tu zarządzać, mogę robić co chcę. Oczywiście względem do umowy, no nie mogę tam zrobić, wiadomo. Ale powiem wam szczerze, takie mega fajne uczucie, że, że, że się dzieje i że, że, że ma człowiek takie, e, e, taki, że spoczywa na mnie taki przeogromny, e, przeogromna odpowiedzialność, że tym jednym podpisem, wiecie, zacząłem. Mega fajny. E, więc ja robiłem dużo imprez. dwa tysiące dziewiętnasty w ogóle był mega fajnym rokiem, bo robiliśmy, e, robiłem jeszcze Pyrkon, który był też specyficznym, e, tworem. E, całkiem inaczej się go robi niż planszówki, więc poznałem też naprawdę świetną ekipę z Pyrkonu bliżej. E, byłem też na, na Pyrkon, e, na Pyr Wigilii. Miałem przyjemność wpaść sobie, wiecie, posiedzieć, wypić drinka. Dostałem prezent, czapkę z logiem Pyrkonu. Mm, Pyrkon jest trochę inaczej, innym, jakby dużo nabrałem doświadczenia i pokory przy pracy. Też miałem genialną ekipę na Pyrkonie, która mi tam pomagała i to wszystko ogarnialiśmy.
No mam nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok będzie fajnym rokiem, że jednak wrócimy do tych, do tych eventów. No zobaczymy. Tutaj to je, ale tutaj zobaczcie, jest przepiękna polana z budynkiem. Mały sneak peek dla tych, co oglądają, może tutaj w tym budynku, kiedy zrobimy warsztaty z projektowania gier. Wiecie, jestem marzycielem. A jak to kiedyś na jakimś szkoleniu jestem kreatorem, że widzę różne rzeczy i chcę je tworzyć. Tak więc planszówki na A P G Narodowym są w moim serduszku bardzo głęboko, a tym bardziej, że mówię, jakby też, też ktoś zauważył i chciał dać mi szansę, żebym się mógł wykazać. Co jest rzadko spotykane w moim przypadku, bo większość ludzi wydaje, większość ludzi wydaje, wydaje się im, że jestem na tyle już ogarnięty, fajny, że jakby nie proponują mi żadnych współprac, e, działania, gdzieś tam, że, że, że nie potrzebują. Lilo! Tutaj, chodź! No, zobacz, gdzie one. To białe tutaj biegnie. O. O. No chodź. Ale zaszczekała. W razie czego to są sarny, jelenie. Przede mną, przede mną są też sarny, jest łoś. Nie, to jest łoś, przepraszam, tam jest jeleń. Z wikliny zrobiony. To jest pająk. Taki ogromny, dziki. E, tu jest e, lis albo kuna, chyba lis. Nie lis, bo to jest za duży na kunę. Jest świetny patent w ogóle to jest. Więc e, kończąc temat, mało ludzi daje mi, e, zaprasza mnie do współpracy, bo wydaje mi się, że nie wiem, to jest za mały projekt dla mnie, takiego fajnego kolesia. To jest trochę smutne, bo dużo projektów gdzieś mi ucieka. Potem mówię, ale byłoby fajnie popracować z tymi ludźmi. Ale byłoby fajnie coś tu podziałać. Ale gdzie myślę, że nie wiem, że może są zbyt mali z tym projektem, żeby mi gdzieś tam proponować. No niestety. Ale ci pokażę wam przepiękną brzozę. Ta brzoza jest przeogromna. Nigdy w życiu nie widziałem tak ogromnej brzozy. Zobaczcie, to jest brzoza. Nie wiem, czy widzieliście, jest po prostu ogromna. Lilo, no chodź. Zobaczcie. To jest brzoza. Trzeba takie małe patyczki. Jest ogromna po prostu. <laughs> Jest przepięknym drzewem. No przestań już, co się dzieje? Jakieś dziki sarny? Co? No.
Oh. Smutno mi, że tych planszówek w tym roku nie było, przyznam szczerze. Tak jakoś mi, mi pusto w serduszku. I ogólnie tak, taka melancholia mi gdzieś weszła, że w ogóle w tym roku tych eventów nie było i jakoś tak dziwnie, ale tak już kiedyś rozmawialiśmy a propos, trzeba sobie jakoś radzić i nie smucić się, nie płakać, nie walczyć, nie, nie wyrywać, tylko po prostu niektóre rzeczy trzeba zaakceptować, jakie są, i iść dalej, robić swoje. I cóż, może kiedyś zostanę hydraulikiem albo coś innego będę robił. Żegnam się ja. Lilo. Żegnaj się, Lilo. Życzymy wam miłego dnia. Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia. Cześć. Tak jest, Lilo.